Witam wszystkich w drugiej części demontażu silnika Andrzeja. Więc zaczynamy. Odkręcamy sobie dekiel. Zobaczymy, silnik potwornie się grzał. To trzeba dodać. Dobieramy się do odmy, żeby sprawdzić, jaka jest odma. Silnik był remontowany, dodam. No i tutaj co mamy? Mamy tulejkę z brązu wstawioną. Wygląda na ładnie wstawioną. Po bliższym przyjrzeniu niestety ma dużo prążków, duży posuw był bardzo. Dobra, mniejsza o to. Luzów nie ma znaczących, ale odma raczej do wymiany by była, ewentualnie do poprawy nową tulejką. Rozrząd był poprawnie ustawiony. Rozrząd wygląda na nowy, nie jest to rozrząd fabryczny, tylko nowy rozrząd. Koło od napędu wału troszkę bardziej wystaje. Rozrząd na znaki ustawiony dobrze, znaki dobrze nabite, więc luzu międzyzębnego nie ma, więc rozrząd na pewno zostanie. Tylko no trzeba go oczyścić i zabezpieczyć. Demontaż głowicy. No i co my tu mamy? Trochę nagaru, <laughs> głowica na kleju, normalnie masakra. Zawory oryginalne, tłok Almot siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt pięć. Taki jak chciałem użyć. No niestety zobaczymy, jakie jest pasowanie, czy wyrobi mi nowy tłok na to, co jest. Gdyż zaraz zobaczycie, co tu spotkałem. Tłoki poprawnie założone, pierścienie też były poprawnie założone, bo sprawdziłem. Odkręcamy kluczyk trzynaście, rach ciach ciach. Tak wygląda płaszczyzna. No niestety i zawór, gniazdo, ślady po honowaniu są i zacier na dole. Progu nie ma, więc zobaczymy, czy po prostu uda się uratować cylindry. Nakrętki i śruby regulacyjne do wymiany, poobrabiane. Ta jest nawet tutaj skrzywiona od strony zewnętrznej. No i tutaj mamy prawy cylinder, zacier idealny. Lewy cylinder, zacier idealny. Było to spowodowane wysoką temperaturą. Tak wygląda silnik lekko zdemontowany. Plaster jest, no ale tutaj robimy wszystko na tip-top. Czyli poprawimy po prostu tą odmę. Zastosuję już moją odmę. Nową, o nowej konstrukcji, sprawdzona przeze mnie przez lata. No i teraz oglądamy sobie cały silnik, możecie zobaczyć. Bez kleju były uszczelki pozakładane, jak widać. Uszczelki papierowe, zestaw byle jaki. Dużo nagaru, więc głowicę się oczyści. Ma nie być jakoś tam cudnie szklifowane czy coś, tylko najlepiej jakby zostały takie jak są. Tu trzeba będzie zerwać z cylindra tą uszczelkę, bo jest jeszcze na kleju. No i zaraz sobie zobaczymy. Tłoki względnie prosto stały, zobaczę dopiero po zdjęciu pierścieni, aczkolwiek zdrowie jeszcze nie pozwala na to. No i tutaj patrzymy, popychacze, lewa strona są ok, prawa strona mają luz, stukają, więc trzeba będzie je wymienić na nowe, ewentualnie użyć moje trzonki nadwymiarowe.